Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzisiaj Alex, znaczy wczoraj miał zrobić scenkę, tak? Z narodzenia Pana Jezuska i tutaj zobaczcie, pozna- znajdowaliśmy elementy, które mamy z różnych innych zabawek i Alex zbudował, a tutaj przykleimy gwiazdę. To Alka był pomysł. Brawo. To jest nasz, nasza farma, tu też są zwierzęta z farmy, to z zeszłego roku renifery, które leżą. Czemu one leżą, Alex?
The, the shoe
A, so, zmęczyły się, tak? Po podróży. Aha. To od kogo my tutaj mamy? Owieczkę. Tutaj też jest fajny gadżet, też z Lego starego się pali lampka.
And this is baby Jesus, this is mommy. And Joseph.
Zapominasz o komat. Brawo, super! Zapamiętał, super, Alex. A tutaj ognisko, tak, żeby było im ciepło.
And fire, fire. Like this fire.
No i a kto to jest tutaj?
C P C P.
Owieczka. A zaśpiewaj trochę piosenki, którą się uczyliśmy teraz. Ja tutaj zrobiłam, widzicie, tło takie czarne, żeby ładne zdjęcie zrobić. Pamiętasz? Little donkey, little donkey, on a dusty road. Będziesz śpiewał? Czy poćwiczymy i potem zaśpiewasz?
Tomorrow.
Jutro? No dobra, no. Co ci na śniadanie zrobić? Co się stało w paluszek? A rzeczywiście masz jakieś zakażenie chyba. Pokaż jeszcze raz. No rzeczywiście cię boli. Ja zaraz posmaruję kremem, dobrze? Dobrze, że to nie ten palec, co mamy, boli. O ten. Pokaż swój, a ja swój.
Different tomorrow.
Ej!
Different tomorrow.
No rzeczywiście inny. Buziaczka wyślij mi. Dasz buziaka?
You're very bouncy today. Did you hurt any?
Cześć, witam Was cieplutko. Ja chyba dzisiaj nie miałam okazji, żeby się z Wami przywitać. Um, dzisiaj e, nie robiłam nic specjalnego, ale to też dlatego taki zrobiłam sobie luźniejszy dzień, bo panowie za oknem cały czas pracują, coś wirują i po prostu nic nie słychać w ogóle w domu, co się tutaj dzieje. W każdym razie ja jeszcze dwa tygodnie temu, albo już nie pamiętam kiedy, byliśmy w sobotę z Gawem na zakupach i tam przygotowałam taki fajny właśnie vlogmas, bo wtedy wystawiano było też dużo ciekawych takich pomysłów na prezenty w Marks Spencer's. I to Wam teraz wrzucę, tak że będziecie mogli zobaczyć. Jesteśmy teraz w Marks Spencer's i zobaczcie, jakie moje przepiękne Christmas crackers. I wszystko jest teraz, znaczy powinno być bez plastiku, czyli takie są e, w środku rzeczy. A tutaj już taka ciekawostka, że można, o, o Christmas crackers Wam mówiłam kiedyś już, także um, bardzo popularne tutaj w Wielkiej Brytanii. I tutaj jest, zobaczcie, można zrobić e, samemu i włożyć do środka to, na co mamy ochotę.
Um, takie formy, albo jeszcze lepiej, na płasko, ten kosztuje sześć funtów i wkładamy do środka to, co na przykład y, jakieś takie mini rzeczy, które wiem, że się w domu przydadzą, bo zazwyczaj, zaraz Wam może pokażę, co jest w środku. Czekajcie, bo robię to jedną ręką i mam maskę na twarzy jeszcze. E, w środku tutaj akurat też są papierowe rzeczy, te są całkiem niezłe, takie niby origami, ale zazwyczaj to takie coś, co nam się w ogóle do niczego nie przydaje. Ale chcę Wam jeszcze coś pokazać, bo mają tak piękne też e, rodzinne planery. Taki Winnie the Pooh. <laughs> Mówię do Gawa, który powinnam wziąć? On do mnie mówi, może właśnie ten weź Winnie the Pooh. A ja zrozumiałam, że mówi I need a Pooh. Ale nie, nie. No, zobaczcie na ten piękny, z warzywami i owocami. Tak wygląda z tyłu. Bardzo się przydaje. Kiedy szczególnie głowa nie pracuje tak jak trzeba. Chyba ten wezmę. I ma fajny papier. Mm. Co tutaj jeszcze mamy? Też jedne z piękniejszych krakersów. Zobaczcie tutaj. I w środku takie są rzeczy. Całkiem, całkiem przyjemne i, że tak powiem, pożyteczne w miarę. No ale cena trzydzieści funtów. Ale to takie też must have świąteczne w Wielkiej Brytanii. No i słuchajcie, to są hity z rzeczami dla psów. Personalizowana miska. Może kupię Mici czy i dla Giantów, znaczy naszych sąsiadów. A co tutaj jest? Jakaś gra. A, taki domino. Nie domino, tylko... Co się nazywa? Nie domino. Nie pamiętam. A, smycz. Nie na smycz, tylko obroża. Taka podświetlana. Look how cool for Mia. To dla kota. O, kanapka. He will love that.
Who's it for?
The dogs.
Yeah.
Woof, what is it?
It's a phone. It's a tune dog tutor.
Phone squeaky toy. Ah!
You know.
O. Jean, Gavin.
Who's this for?
For dogs.
Uh,
<gasps> Nice, huh? Zobaczcie, jakie fajne też mają bombki. W ogóle Marks and Spencer, jeżeli chodzi o E, <laughs> Paris, London.
I like this one. It's got an L lens.
Tutaj. That's what we need for Christmas to survive.
It's what needs to survive, Mama.
<laughs> Dla miłośników kosmosu. E, patrzyliśmy też na e, stockings, czyli skarpety takie, gdzie można się wkładać prezenty, ale jest A, a nie ma J i nigdzie nie ma J, także nie kupimy chyba, bo czekajcie, się pokażę, tutaj jestem. Czekajcie, bo tu moja karta nie chce pokazywać. Oh, how beautiful, look.
Wszystkie piękne, ale mamy dużo dekoracji, nie potrzebujemy. I think I said that we don't really need any more decorations, but I just like to look at them.
No, I think we're good.
And I think we bought some of them. <gasps> Oh my gosh, this is like a Polish style in a, back in the eighties or nineties. Candy. And for Alex, I bet he will try to eat them.
Yeah, he'll try and eat it. Yeah, exactly.
<laughs> They are two pounds, Gav. I need to buy them. Can I? Please. O, obiecuję, że my tu tylko przyjechaliśmy po jedzenie. How nice. Zobaczcie, taki talerz, żeby zostawić Mikołajowi. Tu się zostawia mince pie.
What's that for?
Na świeczkę. I think candle holder. Oh, wait for you, Gavin. Teraz chcę Wam tylko powiedzieć, że dostaliśmy maila z dobrymi wiadomościami, że Alek wraca do szkoły w poniedziałek, czyli ta e, kwarantanna została skrócona, bo tak właśnie zarządził rząd, także super. I e, właśnie teraz rozpakowałam swój nowy czajnik, bo jeszcze tego nie zrobiłam od ostatniego razu i podobno muszę zagotować go dwa razy i wtedy będziemy mogli już normalnie używać. Czekajcie, nigdy nie stawiałam kamery w tym rogu. Mm, o, jak jest nieźle, zobaczcie. Jak tutaj te szafki są pomyślne. Co jest innego w tym czajniku w porównaniu do tego, który mieliśmy wcześniej? Że ta grzałka, nie wiem gdzie ona jest w sumie, tutaj czy nie tutaj. Mam podobno, mówiłam wam, dwa razy zagotować, do pełna wlać, potem wlać łyżkę yy, octu i zobaczymy. Starego jeszcze nie chowałam w razie czego, bo nigdy nie wiadomo. Okej, bipnęło. I teraz... Uuu. I co, to już? Chyba tak. Coś muszę nacisnąć? Boże, nie wiem. Nie czuję jeszcze ciepła. O, już słychać. Już się grzeje. Co się boję, że kamień, tak jak tutaj widzicie, będzie. O, jest dość głośny. To też czytałam w opiniach, że jest to jego wada. Ja właśnie poszłam z Kasią na spacer z psami i przyprowadziłam do domu i zobaczcie, ten już skarpety ciąga. Hej! Hej, ty, żbuju, żbuju.
Junkie. Junkie. Help yourself.
One zawsze szukają u nas jakiegoś jedzenia. Zobaczcie, tylko.
He's like a dog version of, of Alex.
<laughs> Cześć, Micio. Twój syn, weź go ustaw, bo on jakiś wariat i skarpetki nam kradnie. Hej! Zobaczcie, on ten chodnik. Look, he, what did he do to the
Stop it.
Who did that?
giant Gigantus?
What is it? Really?
He is eating socks.
What's the red bit?
Co, do domu chcesz iść już? Zaraz pójdziemy.
No, stop!
Co tam masz, Jam?
Uh, an Oxford dictionary.
Mhm. Co znalazłeś?
Uh, in the bookshelf.
Okej.
And it might be very useful, actually, for my brother for his homework.
Ale co ty musiałeś zrobić jako pracę domową?
He had to, like, find words that, like, for example, yes, like, for example, yesterday, he had to try to find words that begin with Z.
Mhm.
And these are all the words that you can kind of find with Z.
No, dobry pomysł.
You could find one more. Zoo.
Mhm.
Or Zaki.
That, yeah, like Zachary.
A jakie ty znalazłeś? Zachary.
Yes.
Widzę, że Alex jest tak zainteresowany, że po prostu wow.
Well, I'm gonna
A ja dostałam jeszcze paczuszkę z nowością od marki Herbs and Hydro i to jest mm, hemp, konopie i
I'm gonna find A for Alex.
Well, you're dead.
śliwka. Pięknie pachnie i on jest właśnie przeznaczony do takich włosów jak moje. A odżywkę nie wiem, czy będę próbowała, bo nie mam jej w zaleceniach od trychologa, ale szampon na pewno. Dam wam znać, jak on się sprawdza. Jeśli się nie mylę, to one są takie fioletowe. Ja e, prosiłam, bo to dostałam w paczce P R od właścicieli marki e, i mówiłam im, że nie potrzebuję puszki, bo mam ich kilka, żeby wysłali mi tylko wkłady.
Ooh.
To też poczynili. Taki fioletowy.
What's that?
Szampon. Pięknie pachnie.
I know I could smell that from here. Can I open this?
Nie otwieraj na razie. I dzisiaj też udało mi się wyskoczyć w ciągu dnia do mojego ulubionego szmateksu. I kupiłam spodnie, które też bałam się trochę, czy będą pasować na mnie, bo teraz nie można mierzyć rzeczy w sklepach. Z kosa, słuchajcie, wełniane. To jest trzydzieści sześć, ale ostatnio, nie wiem, nie mówiłam wam tego jeszcze, ale trochę schudłam na tej diecie bezglutenowej. Nic w sumie nie robiąc. I tutaj mamy właśnie, tak jak myślałam, wełna i poliester, mieszanka. One mają wysoki stan i kosztowały, słuchajcie, trzy funty, także e, nie jakoś super e, dużo i pomyślałam, że zaryzykuję. I do nich będzie trzeba coś nałożyć takiego, wiecie, bardzo jakiś obcisły top, e, żeby one fajnie wyglądały. E, mają szeroką nogawkę. Może pokażę wam się później, już dzisiaj nie dam rady, bo już jest późno i chce mi się spać iść. I się szykujemy do spania, tak? Ja kiedyś pamiętam, że jak się uczyłam do egzaminów, to wierzyłam w to, że jeżeli będę trzymała książkę pod poduszką, to wtedy ta wiedza do głowy mi wejdzie. James chyba myśli na odwrót, że jeżeli położę, to zaabsorbuje wszystkie wyrazy ze słownika. I to już wszystko na dzisiaj. James jutro rano jedzie do polskiej szkoły.
Mwah, mwah, mwah.
A ja w niedzielę mam dentystę i może w niedzielę wybierzemy się na coś, co zorganizowane zostało przez właśnie chłopców szkołę. I już Alka się kwarantanna też skończy, także super.